Na wyprawę szlakiem piastowskim wyruszają harcerze z Ostrzeszowa. Trasa wiedzie przez Kruszwicę, Gniezno i Poznań. Nikt się pewnie nie domyśla, że ta rowerowa karawana to cały zespół estradowy. Rekwizyty już po drodze ściągają uwagę publiczności. Charakteryzacja przy pomocy akwarel też daje dobre wyniki. Druh na poczekaniu przeistacza się w czarny charakter. Elegancja obowiązuje prawdziwego artystę nawet w takiej przestronnej garderobie. Za choinkowymi kulisami ostatnie przygotowania. Zielona estrada w każdej wiosce ma dużo publiczności. Scenografię potraktowano z prawdziwie nowoczesną swobodą. Pasjonujący mecz. Drużyna w jednoosobowym składzie. 15-0 dla publiczności. Jak na teatr estradowy przystało, jest własna orkiestra i własny balet. Żegna was harcerski teatrzyk Słomka.